Cześć Witek!
Cześć Witek.
Z tej strony Mizerowski Wydział CORE. Dzisiaj będziemy odpowiadać na twoje wyzwanie, które jest dosyć trudne, nie?
Ano.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Cześć! No Wituś, jak widzisz, mi się udało. Rafał nie podołał, zginął nam na poręczach. <laughs> Wyzwanie, które leci do ciebie, zapoda ci Bartuś. Trzymaj się.
Siemasz Wituś, tym razem ja Ci nagram odpowiedź. Mam nadzieję, że uda Ci się to zrobić. Czas na wykonanie do końca czerwca. Powodzenia.